Także nasz sprzęt już jest wyładowany i jedziemy robić zakupy do Dumaguete. Dzień dobry, z tej strony Dawid z kanału Danvield na Filipinach. Witam Was dzisiaj uśmiechem, mimo że poranek zaczynam od wymiany kranu, bo cieknie, także ciocia mnie tu poprosiła, żeby e, kupić jakiś najprostszy kran, żeby to nie ciekło. Wiecie, tutaj to jest tak naprawdę kupę rzeczy do roboty. Czasami mam wrażenie, że tu, wiecie, brakuje faceta do roboty. No ale niestety trzeba to zrobić. Jeszcze klucz jest jakiś gówniany, widzicie. No ale jaka cena, taka jakość. Zobaczymy, czy w ogóle się to da zrobić, czy tego nie urwę, bo zaraz się może okazać, że tu będzie koszt razy dziesięć. Także będziemy widzieć. O, odkręca się, czyli nie taka straszna ta robota. Ja widzę na teflonie to ktoś pojechał tutaj. Myślałem, że to będzie jakaś... No konopi nie ma na Filipinach. O, coś tutaj jest. O. Trzeba to wyczyścić ładnie. O. So messy inside. Jest tak upieprzone w środku, a oni tą wodę piją, nie? Wyobrażacie sobie? Dla mnie ta woda to jest, kurczę, nie wiem. Masakra jakaś. Dobra, kran bardzo prosty, jak i życie tutaj. Także jeszcze fajne, bo na wszystkim jest cena, także kran kosztował trzydzieści peso. Wezmę, ściągnę jakoś tą cenę. No i słuchajcie, dzisiaj jest sobota, nie wiem kiedy ten materiał będzie wyemitowany, ale wybieramy się do Bacong, odwiedzimy też Dumaguete, bo jak mi to pasuje w ogóle? Pasuje. A zrobiłem numer, zostawiłem tak kran. <laughs> No przychodzi. <laughs> Dobra, bez wygłupów. Więc ja nie będę gorszy. Mam tutaj taśmę teflonową, także zaraz tą taśmą też pojadę. I muszę sobie zobaczyć, w jakim kierunku się to zawija. Zawsze jest gdzieś z tym problem, tak? Żeby to dobrze, dobrze zawinąć.
No i teraz możemy mieć problem tej natury, żeby tego gwintu nie przekręcić, bo może się nam zrobić nieciekawa sytuacja, ale, ale jest ok. Dociągnęło się. Jeszcze może trochę. Będę musiał ciotce potem wymieniać całą instalację. Dobra, kran zamontowany, także y, biorę się za chwilę za usuwanie siatek z y, samochodu. Pakujemy skuter na samochód, no i tym skuterem będziemy wracać z Bakong, bo tam zostawiamy samochód u mechanika, także może nawet dzisiaj uda się spotkać z Maćkiem, e, zobaczymy, także zbieramy się powoli. Przywitała nas taka pogoda, jak widzicie, jest mokro, dzieciaki gdzieś idą, jest sobota. No, a ja się biorę za demontaż tutaj tego wszystkiego. A ten tylny pałąk chyba zostawię, ale tak jak mówię, no ta reszta się musi zmieścić tutaj. No i tu wrzucimy ten skuter, także ściągam to wszystko i tyle. Dobra, ściągnąłem sobie te boki, no i teraz zobaczę, czy tutaj wejdzie mi skuter, także będę musiał sobie to otworzyć, wyczyścić coś tutaj. No i tyle, zabieramy skuter ze sobą i jedziemy do Dumaguete, no ale pierw się trzeba ubrać i wykąpać. Kupiliśmy w ogóle na skuter pokrowiec, taki wiecie, najmniejszy z możliwych, bo nie wiem na co to był, czy na rower. <laughs> Powiedzieli, że na skuter, ale widzicie, on całego skutera nie przykrywa. A tutaj no niestety wszystko rdzewieje, jeżeli ma za dużo wody. Ta woda albo wiecie, leje, odparowuje, no i to później powoduje, że ta woda się dostaje wszędzie i rdzewieje niestety, także. One. No back. Hold, hold, hold. Alright.
Dali.
Thank you guys. Dobra, zapakowaliśmy się.
Jedziemy do Dumaguete, jeszcze w międzyczasie sobie zatankuję. Eee, no i co? Ten pierwszy tydzień to faktycznie daje nam po dupie, bo jest bardzo dużo rzeczy do naprawy. Ja mam czasem wrażenie, że te wszystkie błędy, problemy, które są, one są nigdy nie naprawiane. Wkurzają ludzi, nawarstwiają się i nikt z nimi nic nie robi. Ja wracam po pół roku, a one dalej są. Także czasem to jest tak, że ten pierwszy tydzień to jest naprawdę naprawa, poprawa, pada deszcz, znowu te same <laughs> miejsca są zalane. Także ja się po prostu z tego śmieję, bo tak jak mówię, no to jest miejsce, w którym mieszkam tymczasowo, ale ja mając, nazwijmy to, ten program europejski w głowie, to na swoim miejscu będę się starał, żeby po prostu te wszystkie rzeczy usuwać, tak? A tutaj to wygląda tak, że wychodzisz rano, robisz coś, jest po deszczu i za chwilę masz całe nogi brudne, nie? Niby zmieniasz laczki na domowe, ale zawsze coś tego brudu do środka się dostanie, także ja u mnie bym bynajmniej porobił wszystkie chodniki. To nie jest jakiś duży koszt, bo można użyć kamienie rzeczne. A tutaj się z tym nic nie robi, także życie się tak toczy, że ja się nieraz śmieję, że wiem na bank, wrócę za pół roku i te wszystkie rzeczy będą dalej jak dawniej. Jedyne, co może być gorsze, to to, że na przykład o nasze rzeczy ktoś nie zadba, tak jak nie było kierowcy, żeby nam pomóc i odnowić rejestrację i musieliśmy zapłacić karę, także no to jest naprawdę ciężko opowiadać, co, co się tutaj dzieje. Ja myślę, że każdy, kto się tu będzie wybierał i gdzieś tam jest takim, powiedzmy, polskim narzekaczem, jak to jest źle, to przekona się tutaj, jak to potrafi być, jak bardzo ludzie lekceważą pewne rzeczy i no w ogóle nie dążą do tego, żeby to naprawić, nie przeszkadza im to. <laughs> Także bardzo szybko się nauczycie i ja dalej uważam, że Filipiny to jest kraj dla ludzi samodzielnych. Im bardziej jesteś samodzielny, tym więcej rzeczy będziesz w stanie zrobić sam, bo inaczej licząc tu na czyjąś pomoc, jesteś niestety zdany na tą e, niską jakość, musisz to zaakceptować. Dobra, wjeżdżamy na stację. Także tutaj w odróżnieniu od polskich stacji benzynowych e, jest nalewacz, któremu mówicie, za jaką kwotę chcecie zatankować. On to ustawia na dystrybutorze, no i tankuje, także no nie ma mowy o przelaniu. Jeżeli by przelał, to jest jego wina, to ja mam w tym momencie paliwo w gratisie, także zobaczcie.
Także jak tylko zatankujemy, jedziemy dalej. No i mam nadzieję, że ta pogoda się zmieni, bo jest tak mokro, szyby parują. No i ogólnie tak się ciężko oddycha. <laughs> Jestem jeszcze nieprzyzwyczajony. Dobra, zatankowaliśmy się. Tak parę słów o jeździe na Filipinach po powrocie. Moim zdaniem nie zmieniło się nic. Parę dróg może jest zmienionych, wyremontowanych, nazwijmy to. Ludzie dalej jeżdżą w ten sam szalony sposób, ryzykując dużo. Czasami wszystko. E, w ogóle co, w mojej okolicy szykują się wybory, więc mam wrażenie, że e, są wzmożone kontrole. Czasami to jest takie, wiecie, śmieszne na wyrost, nic nie zmienia, ale lokalne władze chcą, chcą się pokazać, że są, nie? Organizują jakieś checkpointy. E, ogólnie to jest takie trochę upierdliwe, bo niczego nie zmienia. Ludzie dalej tak jak jeździli bez kasków, nie wiem, bez prawa jazdy, omijali to wszystko, to dalej to robią. <laughs> Także to tak trochę mnie śmieszy, wiecie. Ale ja jakby, jakby się miał możliwość urodzić jeszcze raz na Filipinach, to tutaj by dostał, nie wiem, e, Złotego Lwa <laughs> albo jakieś inne e, mega wyróżnienie, bo naprawdę jest, jest tu co pokazywać, jest tutaj co robić, nie? Dobra, zjadę ci, chłopie, bo już się, już się pocisz. Tak w ogóle to w mojej okolicy e, tych wszystkich mechaników, elektryków, których sprawdzałem, to są prości ludzie i no, dbając o bezpieczeństwo, nie chcę dawać samochodu komuś, to no, mógłby to naprawiać brzeszczotem albo młotkiem, także nie, nie, wolę zapłacić, mieć święty spokój. A wiem, już kiedyś słyszałem, że w Dumaguete jest e, przynajmniej trzech mechaników, którzy ogarniają temat dosyć solidnie jak warunki, na warunki filipińskie. No i Maćka zapytałem, mówię, znasz kogoś, bo Maciek gdzieś tam zawsze daje do naprawy swoje pojazdy. I mówi, wiesz co, jest taki gościu, który e, robi obcokrajowcom samochody, liczy sobie odpowiednie pieniądze, no ale ludzie są zadowoleni, więc dał mi namiar, no i dzisiaj jadę. Także zobaczymy, jak to będzie. Tak jak mówię, gdybym miał narzędzia, miejsce, to pokusiłbym się o naprawę samemu, ale niestety nie mam, więc tutaj koszt związany z organizacją, żeby to naprawić, przynajmniej raz, byłby większy jak naprawa, jak danie to komuś do naprawy, także ee, tym się gdzieś kieruję, także zobaczymy.
Pokażę wam zaraz e, piękne miejsce, jadąc właśnie od nas e, z północy wyspy do Dumaguete. To są bulwary. Myślę, że za parę lat jakby je skończyli i zrobili fajne chłodniki, jakieś takie miejsce typu, nie wiem, promenada albo coś, to byłoby to naprawdę bardzo ciekawe i atrakcyjne miejsce. Tutaj te lampy też takie podniszczone. Pamiętam już na początku, jak przylatywałem w dwa tysiące dziewiętnastym roku, to już to było w takim opłakanym stanie. Teraz tutaj tą drugą część już zrobili, a reszta, reszta czeka, także tutaj już przekopują, robią drogę. Zobaczcie, jakie widoki na wyspę Cebu. Eee, myślę, może kiedyś tutaj zrobię ujęcie z drona, tak lecąc wzdłuż. No i to jest droga numer siedem, tu jest tablica, widzicie, z numerem. Także jadę, ładowania wciąż nie ma. No i póki co samochód jedzie, to znaczy ładowanie jest, ale pokazuje, że go nie ma. <laughs> No, także jeszcze prąd mam. E, już zbliżamy się do Sibulan. E, tak właściwie to jedziemy obwodnicą, która w międzyczasie została ukończona, bo tylko jej kawałek był jakby dostępny, więc no, zobaczymy, jak ta droga tutaj wygląda. Pozwoli nam na pewno zaoszczędzić dużo czasu, bo zawsze wiecie, od Sibulan cała ta reszta jest mocno za-, zakorkowana. E, nawet jak nie jest zakorkowana, to jedzie się bardzo powoli, więc tutaj przynajmniej no, mamy możliwość jechać jakoś płynnie. E, zaczyna się pojawiać słońce, także robi się coś lepiej. No i widzę, nowe zabudowania się pojawiają. Jedne są wyremontowane. E, że coś się, coś się tutaj dzieje w tej okolicy. Jedzie przed nami gościu, transportuje mały domek i musi uważać na wszystkie kable. No i jakiś tam kabel zahaczył wcześniej, nie? Postaram się wyprzedzić, zobaczycie. <laughs> Widzicie? No i koszt takiego domku to jest gdzieś jakieś, nie wiem, tysiąc dolarów. I knew that there is the end of the line. Dojechaliśmy, także jesteśmy na głównej drodze. No i za moimi plecami widzicie warsztat. W sumie to jest warsztat oponiarski. E, muszę się przesunąć, bo nie chcę, żeby mnie coś potrąciło, także przejdę sobie tutaj. Idziemy się zaraz zapytać, jak tam z czasem i jak to wygląda. Także, no a samochód postawiłem tutaj na awaryjnych, także idziemy do środka się zapytać.
Także po kolei wszystko umieszczamy na liście, jak już tu jestem przy okazji, żeby zrobić to po prostu za jednym razem. And now electrical problems, the issue with charging and power steering. Także jak już widzieliście, George jest przemiłą osobą i przede wszystkim ma wiedzę. Także wiem, że na pewno dobrze trafiłem, więc dzięki Ci, Maciek, za e, wskazówkę. Także na pewno jeżeli będziecie gdzieś w Dumaguete, będziecie potrzebować pomocy, to myślę, że George jest tą właściwą osobą, na której się nie zawiedziecie. Ale dobra, nie chwalę przed czasem, to już później zweryfikuję po odbiorze. Pokażę Wam tak jeszcze szybko, że jego warsztat jest dobrze wyposażony. Także jak na warunki filipińskie jest wszystko, kompresory, e, maszyny do opon. No i przede wszystkim ma dużo klientów, także to też e, o czymś świadczy. No i za chwilę weźmiemy, wyładujemy e, nasz skuter. No i dalszą dzisiejszą ekspedycję będziemy kontynuować na dwóch kółkach. Także nasz sprzęt już jest wyładowany i jedziemy robić zakupy do Dumaguete. Dobra, jesteśmy przy bulwarach. Idziemy sobie tutaj zjeść. Zaparkowałem w parkingu podziemnym, bo nieraz tak jest, że właśnie skutery muszą być parkowane w parkingu podziemnym, a u góry zostają samochody. Powiem wam tak pokrótce. Spotkaliśmy Maćka na skrzyżowaniu, także wymieniliśmy sobie po uśmiechu i kurczę, jak nam czas się pozwoli, to się pewnie spotkamy gdzieś, bo jechali na plażę. A i najważniejsze, zapomniałbym o widoku, także wypogodziło się. No i idę do góry coś zjeść. Także tutaj są bulwary i tutaj Lis stoi w kolejce, także wybieramy sobie coś. Zobaczcie sobie, jaki jest wybór. Hello! Welcome to my video blog. No, także jest asortyment, jest wybór. No, możecie sobie wybrać, później się płaci. Wszystko jest oczywiście ciepłe. Teraz oczywiście do kasy, zważyć, no i bierzemy się za jedzenie. No i na stole mamy oczywiście dwie porcje ryżu. Ja sobie wziąłem siomaj. Tutaj macie rybkę, oczywiście chop suey i chicken curry, czyli kurczak curry. No i za to całe zapłaciliśmy sześćset peso, wliczając dwa szejki, także mango i banan plus następny waniliowy. Myślę, że cena fajna.
E, pojedliśmy, także teraz wybieramy się na zakupy. No i po zakupach planujemy e, wybrać się na masaż. Już wspominałem o nim wcześniej, także musimy czekać do godziny drugiej, bo wtedy jest e, otwarte. Dojechaliśmy już do Hypermart, niedaleko Barangaju Bagakay. Także świeci słońce, strasznie grzeje. Tutaj goście, którzy pilnują parkingu, przykrywają siedzenia skuterów, bo naprawdę można mieć później jajka na twardo. No, a my idziemy na zakupy. No i zobaczcie sobie, jaka duża powierzchnia sklepu. Fajna muzyczka w środku, ale będę musiał wyłączyć za chwilę, żeby mi YouTube nie, <laughs> nie zablokował kontentu. E, pokażę wam kolejną z rzeczy, którą uwielbiam na Filipinach, poza oczywiście jakimiś tam kamieniarskimi sprawami i <laughs> kolekcjonowaniem miodu. Zobaczcie sobie. Jest oczywiście naczynia, porcelana. Kurde, i to są piękne rzeczy zdobione i nawet nie jest specjalnie drogie. dwieście peso, czyli to macie gdzieś około, nie wiem, szesnaście złotych za, za talerz. Także naprawdę super. Warto takie rzeczy przywozić z Filipin czy w ogóle z Azji. Często mam frajdę z robienia zakupów na Filipinach, szczególnie jeżeli chodzi o sprawdzanie producentów, kto, <laughs> kto to wyprodukował. I oczywiście znajduję polskie produkty. Popatrzcie, coś wam pokażę. Widzicie? Tutaj jest mleko Emborg. Oczywiście jest tańsze od całej reszty i zobaczcie, co tutaj pisze. Produce in Poland. Także jestem ciekaw, co to za firma robi. Niemniej jednak jest to polski wyrób. Na dziale mięsnym różne rzeczy w chłodniach. Mrożonki, siomaj, jakieś pizze, plasterki, także tu można coś kupić. Oczywiście nie jest to takie, jak wiecie, u nas w Polsce, bo to nie jest kraj, w którym się wędzi typowo różne rzeczy. Czasami możecie spotkać właśnie o rybę wędzoną i tą akurat lubię. To jest bangus, czyli milkfish, czyli ryba mleczna. Także ja sobie też do Polski nieraz brałem parę sztuk, żeby dać innym po prostu popróbować, nie? No, macie tu warzywka, ale warzywka to ja zawsze kupuję gdzieś w markecie na straganie, bo tu potrafią być ceny naprawdę wywalone w kosmos. Pamiętam, jak kupowałem takie suszone rybki dla e, mojego żółwia czerwonolicego, a tu patrzę, że to wszystko to są suszone ryby i je można jeść. To znaczy nie, żebym był zdziwiony, bo wiem, że to tak się robi, <laughs> ale to wiecie, mam skojarzenia. Teraz pora na krainę e, ciekawą, czyli makarony. Zawsze uwielbiam jakoś te smaki azjatyckie, wszelkie maści z zupy. Także tutaj Liz wybiera, co chce. A tu oczywiście w rogu sklepu plac zabaw dla dzieci, czyli można zakupy zrobić w spokoju. No i my już powoli idziemy do kasy.
Że za chwilę się będziemy chcieli przetransportować, żeby sobie zrobić masaż. O, ale jeszcze wam coś pokażę. Z patoli, generalnie patola jak dojrzeje, to jest taka bardzo włóknista. I można powiedzieć, patola to jest tak w uproszczeniu taki duży ogór, który jak właśnie za bardzo dojrzeje, to jest włóknisty. No i te włókna się właśnie zostawia i to jest taki, można powiedzieć, ala naturalna gąbka. Bardzo fajna rzecz do kąpieli. Płacimy. No i powoli wychodzimy. Wyszliśmy z Hypermart i oczywiście przywitała nas jakaś chmura, coś tu kropi. Załadowaliśmy się na skuter. No i jedziemy teraz do salonu masażu. Musimy jeszcze kupić po drodze mięso jakiegoś leczona na dzisiejsze urodziny, bo się okazuje, że e, teściowa ma urodziny. <laughs>
A few minutes later.
Za moimi plecami widzicie też słup elektryczny. Tu większość słupów, bo to w sumie nie jest nic nadzwyczajnego, ale większość słupów na Filipinach to się aż od tych kabli ugina. Zobaczcie sobie, jak jest krzywy. I zauważyłem, że zamontowano kamery, bo wcześniej ich nie było. No i te słupy się jeszcze, jeszcze bardziej się krzywią, jeszcze bardziej. Ja jestem ciekaw, czy tu kiedyś nastąpi jakiś taki skok, wiecie, żeby ta energetyka poszła w tą samą stronę jak w Europie. A tu jest normalnie taka kabloza. <laughs> To jest to, co uwielbiam na Filipinach najbardziej, czyli raz świeci słońce, a raz deszcz. No i akurat udało nam się tutaj schronić na stacji benzynowej. Zobaczcie sobie. Taka pompa, że zanim dojechalibyśmy do salonu masażu, to bylibyśmy doszczętnie mokrzy, także no musimy pierw poczekać, aż te chmursko gdzieś przejdzie. No i na całe szczęście, że na, na stacji nie ma dużo aut, bo możemy tutaj przestać pod tym daszkiem. Jak zmokniecie na Filipinach, to mówię całkiem serio, całkiem poważnie, co zrobić? Stajecie sobie w miejscu, gdzie jest klimatyzacja, bo z tego leci ciepłe powietrze. No po prostu trzeba się wysuszyć, nie? <laughs> Całkiem poważnie, będziecie susi w ciągu pięciu minut. Słuchajcie, jednak nie pójdziemy na masaż. Tak się rozpadało, że mimo, że <laughs> na chwilę wyschnęliśmy, to dopadła nas taka ulewa, że po prostu jesteśmy cali mokrzy. Także no myślę, że jest to bez sensu. Więc zresztą zobaczcie, jaka jest pogoda.
No, także takie akcje tylko na Filipinach. <laughs> Dobra, zbieramy się, jedziemy tylko odebrać mięso i śmigamy do domu. Dobra, słuchajcie, odebraliśmy już e, rzeczy potrzebne na urodziny e, teściowej. Widzicie, mam na sobie taki kondonek. Także myślę, że tutaj najlepsze przeciwdeszczowe to są właśnie takie plastiki, nic innego nie zastąpi niestety a, przy tej pogodzie, żeby <laughs> pozostać suchym. <laughs> Także e, słuchajcie, no udało nam się auto oddać do mechanika. Nie udało nam się spotkać z Maćkiem, może następnym razem. No i ta pogoda nas trochę przepędziła dzisiaj. Przynajmniej połowę z tego, co zaplanowaliśmy, zrobiliśmy. Także lajkujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.